Wchodzę do pustego pokoju, echo moich kroków jak stary przyjaciel. Ściany pamiętają śmiech i łzy, teraz tylko cienie tańczą w blasku świec. Czasem czuję twoją obecność, jak wiatr wśród zamkniętych drzwi. Ale serce mówi mi szczerze, że nie wrócisz już do dni. Pusty pokój, gdzie marzenia umarły, nocą słychać szept wspomnień. Zamykam oczy i widzę cię znów, lecz jesteś tylko myślą bez tła. Pusty pokój pełen nadziei skrytej, czy kiedyś odnajdę nas z powrotem? Na stole zdjęcia sprzed lat, uśmiechy zatrzymane w czasie. Każda chwila to kolejny ból, lecz w sercu nie gaśnie ten mały płomień. Czasem czuję twoją obecność, jak cień w tym zimnym mroku. Choć odszedłeś na zawsze stąd, nie zapomnę nigdy tego kroku. Pusty pokój, gdzie marzenia umarły, nocą słychać szept wspomnień. Zamykam oczy i widzę cię znów, lecz jesteś tylko myślą bez tła. Pusty pokój pełen nadziei skrytej, czy kiedyś odnajdę nas z powrotem? Chociaż czas leczy rany złotej krwi, wciąż mam tę piosenkę dla ciebie, mój świat. Może pewnego dnia znów spotkam cię tu, gdzie echo miłości rozbrzmiewa w snach. Pusty pokój niech będzie świadkiem wszystkich chwil, co minęły jak cień. Zamykam oczy i widzę cię znów, lecz jesteś tylko myślą bez tła. Pusty pokój pełen nadziei skrytej, czy kiedyś odnajdę nas z powrotem? Chociaż czas leczy rany złotej krwi, wciąż mam tę piosenkę dla ciebie, mój świat. Może pewnego dnia znów spotkam cię tu, gdzie echo miłości rozbrzmiewa w snach. Choć pokój z nowym świtem rodzi się, może odnajdę nas z powrotem. W pustym pokoju uczucia żyją dalej, mam nadzieję na nowe dni. I choć ty poszedłeś daleko stąd, to serce moje zawsze będzie twe.